Toruńskie dzieci są bardzo, bardzo grzeczne.
Te wszystkie grzeczne dzieci, te małe i te duże, zostają teraz obdarowane hiszpańskimi łakociami. A te niegrzeczne, gdyby się takie zjawiły tutaj, zostaną przez diabła węglarza wysmarowane węglem.
Moje łapki! Moje łapki przybywajcie, ja was wszystkich wysmaruję! Wysmaruję!
Diable, nie widzisz, że to towarzystwo i przykładem świeci, i myślą swą czystą? Diable.
Szczególnie te, które dotyczą placu zabaw, komputerów i dobrego wyposażenia szkół.
Gdy się Chrystus rodzi.
Prawie was nie widać przez śnieg, bo tutaj ten śnieg jest podświetlony, zupełnie dlatego. Słuchajcie, cieszymy się, że dzisiaj po kolędzie do was mogliśmy przyjechać. Halo! O! Jestem! No witajcie, szanowni Torunianie! Zmieniliśmy sprzęt. To już jest drugi król, jeśli chodzi o mikrofony. <laughs> Może trzeci przypielgrzymuje. Słuchajcie, najlepsze dary, jakie mamy, i kadzidło, i mirrę, i złoto przed wami. Jak śnieg w twarz po prostu. My wam raduj się świecie. Pana Händla przerobiliśmy na czarno, mam nadzieję, że nie na szaro. Pośpiewajcie z nami.
Raduj się świecie, przyszedł Pan, niech zabrzmi chwały pieśń, niech każde serce mu zrobi miejsce, niech śpiewa wszelki twór, niech śpiewa wszelki twór, niechaj niebo i cała ziemia chwalą Go.
Bóg sprawiedliwy, pełen łask, objawił miłość swą. Dał światu Syna swego, świętego jedynego, niech śpiewa wszelki słuch, niech śpiewa wszelki słuch, niechaj niebo i cała ziemia chwalą Go. Dał światu Syna swego, świętego jedynego, niech śpiewa wszelki słuch, niech śpiewa wszelki słuch, niechaj niebo i cała ziemia chwalą Niech niebo i ziemia chwalą Go. Yeah!
Ziemia chwalą
Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził w Betlejem, nie bardzo podłym mieście.